Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam Was bardzo serdecznie na kanale Game Scarlett i zapraszam Was na kolejny odcinek z naszej franczyzy europejskiej Planet Zoo. Pamiętajcie o zostawieniu komentarzy, łapek w górę, jeżeli chcecie, żeby ta seria była kontynuowana, bo jeżeli nie chcecie jej oglądać, na przykład chcecie tylko i wyłącznie mieć słodki flirt do Planet Coaster, no to y, ja się dostosuję do Waszego wyboru, ponieważ wiecie, prywatnie też można sobie to ogrywać. Mm, a nie chcę Was dręczyć jakimiś materiałami, które być może Was nie interesują. Witam Was w mojej nowej franczyzie i witam Was znowu z kamerą, ponieważ obiecałam Wam, że postaram się częściej też tutaj pokazywać. Ogólnie chciałabym częściej pokazywać się też przy tych rozgrywkach, bo wydaje mi się, że dużo lepiej odbiera się takie materiały i dużo lepiej się je ogląda, kiedy widzicie, kto prowadzi tak naprawdę ten odcinek, a nie tylko i wyłącznie słyszycie. Mam nadzieję, że nie odstraszam Was swoją twarzą, <laughs> więc um, nie będzie Wam to jakoś mocno przeszkadzać. Bardzo dużo zmian jest w mojej franczyzie, ponieważ jak Wam mówiłam, znowu mam jakieś siły i ochoty na nagrywanie Planet Zoo, nagranie Planet Zoo, z czego się bardzo cieszę. I mam aktualnie grę zapauzowaną, żeby móc Wam pokazać, co tutaj się wydarzyło. A wydarzyło się wiele. Nie wiem, na jakim momencie skończyliśmy wybieg niedźwiadków. Aktualnie on prezentuje się tak. I jeżeli chodzi o niedźwiadki, mam troszkę tutaj podwyższone to ogrodzenie. Nie wiem, czy aż tak potrzebuję, być może nie, może je obniżę. Jest oczywiście to ogrodzenie pod napięcie, bo nie chcę, żeby niedźwiadki kogoś zaatakowały i w ogóle, no powiedzmy. Mamy tutaj małego dzidziusia niedźwiadka, tutaj taki słodki sobie śpi, no cześć, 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 oj, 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 jakie ja mam paziulki, niebezpieczne jest, <clears throat> przepraszam, jest to bardzo infantylne, jeżeli chodzi o zwierzęta, to jest silniejsze ode mnie. I zrobiłam tutaj takie wejście, żeby ludzie mogli sobie wejść tak wyżej i pooglądać te niedźwiedzie, bo mi się wydaje, że niedźwiedzie jest fajniej tak oglądać właśnie z wysoka. Wprawdzie tutaj jest pier mm, mm, różnych zielenin, ale można też zrobić sobie to od strony głównej alejki. I standardowo z racji tego, że tu często pada deszcz, często pada śnieg, chciałam zrobić jakąś ochronkę. Niestety nie jestem jakimś takim super specem, żeby na takich zaokrągleniach te ochronki fajnie budować, więc zbudowałam tutaj coś takiego małego, ale goście, jeżeli pada deszcz, mogą się tutaj schować i mogą sobie swobodnie siedzieć i oglądać nasze niedźwiadki, które jak widzicie mają tutaj swoją jamę, jaskinię. Myślę, że fajnie wyszedł ten wybieg. Jeżeli chodzi o kolejną nowość, to jest to tutaj ten most i możecie się zdziwić, dlaczego on jest aż tak zabudowany, a już rozwinę tę kwestię. Mianowicie chcę, żeby był aż taki zabudowany, ponieważ tutaj będziemy sobie robić wybieg jakichś wodnych zwierząt i on będzie tutaj zahaczać teoretycznie troszeczkę o o ten teren tu i o ten teren tutaj, czyli będzie na dwóch stronach tego jeziora i będzie można sobie oglądać te zwierzęta też właśnie stąd. Dlatego to tak wygląda i być może nawet zrobię to tutaj, centralnie pod tym, żeby to było. Zobaczymy. Ale muszę też pamiętać, że chciałabym bardzo zrobić atrakcję transportową, która będzie przejeżdżać przez wybiegi. Tutaj już sprawę zawaliłam, bo zapomniałam o tym totalnie, więc już tutaj nie pchałam tego na siłę.
Natomiast atrakcja transportowa będzie na tej części, gdzie będziemy mieć jeszcze pozostałe wybiegi naszych zwierzątek zorganizowane i tutaj będę mieć też oczywiście most łączący tę strefę z tą strefą pracowników i tutaj pewnie sobie jakoś to ogrodzę zieleninkami, żeby bardzo nie było intensywne dla naszych, chciałam powiedzieć, simów. Co ja mam z tymi simami? Za dużo gram w Simsy. W ogóle dzisiaj mam naprawdę dzień nagrywania i mam taką siłę do nagrywania. Ja nie wiem, co jest ze mną, ale stwierdziłam, że skoro jestem jakaś taka nabuzowana, to będę nagrywać, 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 żeby w momencie, kiedy będę mieć gorszy dzień, kiedy nie będę miała siły na nagrywanie, żeby mieć materiały do przodu. Myślę, że to jest dobra, dobra taktyka. Ale nie wiem, jakie zwierzę tutaj dać. I od razu odpadają wszystkie jakieś dziwne mm, flamingi, ponieważ no, są nudne, już je miałam. Chciałabym jakieś inne zwierzę. Fokę też miałam. I myślę sobie tutaj o, zaraz Wam powiem, albo hipopotamie karłowatym, ponieważ on też potrzebuje wodę, dwieście siedemdziesiąt metrów kwadratowych, ale ile Was jest, bo tutaj powinno być dwa do czterech, maksymalnie jeden samiec, samice do trzech. I to można byłoby zrobić. Hipopotamy karłowate, z tego co kojarzę, są z tej wersji takiej deluxe Planet Zoo, czyli tej takiej rozszerzonej o kilka innych, kilka innych zwierząt. I one nie mogą współegzystować pewnie z nikim. Nie mogą, bo też mamy normalne hipopotamy, ale mm, one są z Afryki, te są też z Afryki, ale te tysiąc cztery, tysiąc cztery, te potrzebują dużo większego terenu i właściwie cały teren powinien być taki wodny. To jest dosyć interesujące. Od dziesięciu do trzydziestu ośmiu stopni Celsjusza i jeżeli chodzi o was, to dwa do trzydziestu, maksymalnie jeden samiec, samice do dwudziestu dziewięciu. Więc hipopotamy mogłyby wejść w to. Kajmana karłowatego nie chcę, bo ostatnio miałam. Krokodyla różańcowego też nie chcę, bo ostatnio miałam. A starałam się jakieś takie zwierzęta, wprawdzie hipopotama też miałam, ale on mi tak trochę chodził po głowie, no bo taki był najbardziej kompatybilny. Ale lecimy dalej. Mamy nosorożca. Nosorożec nie potrzebuje wody, ale nosorożec też jest ciekawy. Tylko nie wiem którego, czy tego białego południowego, czy indyjskiego. Wy ze sobą pewnie nie możecie koegzystować. Nie możecie. Indyjski nie może z nikim koegzystować. O. Ech, aż mam zadyszkę. Panterka ruda, pantera śnieżna, paw indyjski, poświętnik czczony, matko łaska, renifer tundrowy, surykatki. Surykatki też bym chciała, żeby tutaj się znalazły w tym zoo. Waran z Komodo. To jest kolejna rzecz, która chyba pochodzi z tej wersji rozszerzonej Planet Zoo. I czy ty potrzebujesz? Nie, ty nie potrzebujesz wody, potrzebujesz niewielkiego terenu i tak naprawdę można wchodzić na wybieg do was? Nie, nie można. Mm, sorry, ja się tak totalnie trochę nie znam na zwierzętach. Jedyne, co się znam na zwierzętach, to tyle, ile ta gra mnie nauczyła. No to dobra, zrobimy sobie chyba hipopotamy, ale żeby być sprawiedliwym, bo się nie mogę zdecydować, to zrobimy mały wybieg hipopotamów karłowatych i trochę większy wybieg zwykłych hipopotamów.
O, jak to moja siostrzenica, jak była młodsza, mówiła tuty tutajów. Tak, hipopotam mały. To jest ile? dwieście siedemdziesiąt metrów kwadratowych, więc tutaj nie potrzeba czegoś dużego, więc można też je wcisnąć. I was było ile? Gdzie? Tu to było. dwa do czterech, jeden samiec, samice do trzech. No i hipopotamy ogólnie, bo trzy do trzydziestu, jeden samiec, samica do dwudziestu dziewięciu. No tutaj możemy mieć sporą ich grupę, więc mogłyby sobie tu pływać. Hipopotamy. Także tak. Ale najpierw przeczytamy sobie może o nich coś więcej. Dominacja samców, status badań, już je kiedyś miałam, więc no, stopień od czterech do najmniej chyba dwóch, tak? Tak dobrze to kojarzę, wysokości. I lecimy. Hipopotam nilowy to duży ssak zamieszkujący rzeki Afryki subsaharyjskiej. Są to duże zwierzęta ziemnowodne, wyróżniające się długimi, wysuniętymi do przodu zębami, nozdrzami na górnej części pyska oraz niewielkimi uszami i grubą, szaro-brązową skórą. Samce osiągają długość od czterech do pięciu metrów i ważą pomiędzy tysiąc pięćset a dwa tysiące kilogramów. Co kurde? Jaki bydlaki. Natomiast samice dorastają do trzech przecinek trzy do czterech przecinek dwa metra i ważą od tysiąca do tysiąca pięciuset kilogramów. Hipopotamy muszą zmagać się z wieloma zagrożeniami. Głównym zagrożeniem jest dla nich utrata siedlisk, konflikty terytorialne z ludźmi oraz myśliwi. Kłusownicy polują na przedstawicieli tego gatunku, aby zdobyć ich mięso oraz zęby. Wiele obszarów zamieszkiwanych przez hipopotamy jest oficjalnie pod ochroną, ale wyegzekwowanie tego prawa nastręcza trudności i niektóre tereny zupełnie nie są chronione. Aby zapewnić hipopotamom przetrwanie, niezbędne jest kontynuowanie działań mających na celu zachowanie tego gatunku. Potrzeby społeczne. Hipopotamy wchodzą w interakcję z przedstawicielami swojego gatunku, ale nie żyją w grupach ani nie tworzą silnych więzi. Dojrzałe samce prowadzą po części samotniczy tryb życia i przejawiają zachowania terytorialne, obejmując panowanie nad wybranym odcinkiem rzeki i pozwalając samicom oraz samcom, z którymi nie rywalizują, mieszkać na tym obszarze. Samice wybierają miejsce do życia, kierując się jakością siedliska, przez co tworzy większe grupy w atrakcyjnych częściach rzeki. W wodzie hipopotamy zachowują się wobec siebie przyjaźnie, ale na lądzie bywają agresywne, szczególnie kiedy żerują. Rozmnażanie. Samce hipopotamów zamieszkujące lepsze terytoria mają większe szanse na znalezienie partnerki, ponieważ zwiększa się prawdopodobieństwo, że samice zdecydują się na życie właśnie na tym odcinku rzeki. Samce rozpoznają samicę gotową do rozrodu węchem, po czym podążają za nią i nawołują ją, aż powoli, a pozwoli na zbliżenie. Hipopotamy patrzą się pod wodą, a jedyną częścią ciała widoczną wtedy ponad powierzchnią są często nozdrza samicy. Po ośmiu miesiącach od spotkania samica rodzi w wodzie jedno młode, które wpływa na powierzchnię, by zaczerpnąć pierwszy oddech. Młode pozostają przy matce aż do piątego siódmego roku życia, po czym opuszczają ją, aby znaleźć własny teren z dala od osobników, z którymi są spokrewnione.
I teraz tak. Jak wam mówiłam, fajnie będzie zrobić i te małe, i te większe, więc może tutaj byśmy zrobili małe, a tu byśmy zrobili większe. I nie wiem, czy te zieleninki będę mogła tutaj zatrzymać. Pewnie nie, pewnie będę musiała je wy- wyrzucić, bo pewnie nie będą pasować. A szkoda. Ale lecimy sobie do bariery.
Tak szczerze to ten wybieg nie będzie za piękny, dlatego że wszystko, co już tu zrobiłam, to jest tym, co y, mogę zrobić maksymalnie, ponieważ wszystkie inne jakieś roślinności czy coś y, powodują, że moje hipopotamy, czy mój hipopotam się czuje obrażony i, i zły na cały świat. Więc to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o takie... O nie, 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 nie. To chyba tyle, jeżeli chodzi o właśnie te hipopotamy. Jedyne, co mogę jeszcze zrobić, to tutaj ozdobić może to tymi kamieniami, bo ich jest już i tak bardzo dużo, więc właściwie czemu by nie? Niech sobie tutaj siedzą jakoś tak poukładane, ja mogę się tym pobawić, żeby te błotko było bardziej takie naturalne z każdej z tych stron, ale wiecie, to są takie jakieś pierdoły, które do końca jakoś nawet nie wiem, czy wpływają maksymalnie w jakikolwiek odbiór wizualny tego <laughs> wybiegu. Jezus Maria, jak ja pierdzielę. Sorry, słowotok mi się włączył. Bo jestem trochę niewyciszona, bo ja lubię, jak są zwierzątka, które mają takie ciekawe, kolorowe wybiegi, a nie takie jakieś szaro-ponure, gdzie jedyne co mogę zrobić, to jakieś pomarańczowe kamyki dać, o tak sobie, o, w niektórych miejscach. No ale niestety tak jest, więc dobra. Ale może coś z projektów, o widzicie. Coś powinno być. Jak będziemy mieć większe zoo, myślę, że chyba sobie jeszcze to pociągnę w to miejsce, żeby hipopotamy miały naprawdę więcej miejsca do chodzenia, bo póki co jest tak na styk, jeśli o nie chodzi. Mają więcej obszaru właściwie mm, wodnego niż lądowego, a lądowego więcej potrzebują, ale na razie tutaj nie mamy nic innego poza tym, co widzicie, więc mm, kiepsko by było. Ale żebym nie zapomniała, bo to jest naprawdę bardzo istotne, lecimy sobie teraz do udogodnień, tutaj do tej atrakcji transportowej, ponieważ ona być musi. I żałuję, że tam nie będzie, jeżeli chodzi o... Mm, Wcześniejsze miejsce. No ale będzie tutaj sobie przechodziła i pokażę wam coś fajnego, bo sobie zablo- zablokowałam. Odblokowałam możliwość tego, że mi nie koliduje, nie kolidują mi. I teraz sobie poustawiamy, ale tak, żeby to miało ładny skład. Na przykład, żeby nie było mega widoczne na tym wybiegu, bo ja nie lubię, jak widać te tory atrakcji na wybiegach, więc ja sobie je schowam pod ziemią. Wprawdzie trochę będzie taki zatopiony ten samochód sobie jechał, ale będzie. I zrobimy to tak. Ale, ale, ale nie będzie to tak wyglądało do końca, ponieważ zedytuję sobie to i całe sobie to ukryję. A tutaj trochę podniesiemy. Ok. I dalej będzie właśnie niewidoczne. Natomiast tu... Czekajcie, co mi się tu podziało? Hej, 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 atrakcjo. To nie tak miało być. Chyba że najpierw muszę to wywalić, a dopiero teraz zrobić ścieżkę i dopiero później to położyć. Tak też może być. Zresztą zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Tu zostawiam sobie główną ścieżkę. Wracam sobie do atrakcji, edytuję tory. No. I mogę sobie ustawić ten tor centralnie, żeby jeździł mi też po asfalcie i ścieżce, bo w teorii przecież jak jedzie samochód, to powiedzmy, że no, że ludzie będą uważać, jak będą tutaj chodzić. A tu zrobimy sobie taki budynek jeszcze do tego, żeby ładnie wyglądało. Będzie można wjechać właśnie na tor hipopotama i to sobie będzie tutaj tak przejeżdżać, a tu będzie zanikać ten tor. I jeszcze fajnie by było, bo skoro tu zanika, to ten też powinien zanikać i, i ten też bym chciała właśnie tak go ukryć tu. O. No jak będzie trochę się wbijał, to myślę, że to nie będzie problemem, a przynajmniej nie zostawi nam jakiegoś strasznego, brzydkiego śladu. I teraz kolejna rzecz fajna, którą bym chciała, znaczy zależy jak na to spojrzeć, dla mnie fajna, dla was nie wiem. Budujemy sobie trasę, to przeciągniemy sobie dalej, ale ja bardzo chcę też wirową, bo ona mi się mega spodobała, na szerokość myślę siedem. I tu będzie można sobie przejść, żeby sobie pooglądać hipopotamy. O. Udogodnienia standardowo.
Taki transformator będzie trzeba gdzieś wcisnąć. Z udogodnień lecimy do tego, lecimy do nadawania informacji i ustawiamy informacje o hipopotamie. Ale pada. Śnieg. Tu jest grzejnik, ale czyżbym nie miała grzejnika w tej części? Nie, no jest grzejnik. Aż się chowają. Jezu, jak uciekły. <laughs> trzydzieści stopni. No jest trochę zimno. I tutaj też zrobię, o widzicie, tutaj też zrobię taki domek ochronkę, żeby można było sobie podziwiać hipopotamy, albo nawet ten skopiujemy, bo już mamy gotowe. I można byłoby to tu położyć, żeby ludzie też mieli jakąś ochronę. Hm? Fajnie to się prezentują te domki. Tylko tutaj myślę, że zrobiłabym piętrowy, więc może postawię sobie go od nowa. Ale lecimy do kolejnego udogodnienia i tym razem będzie to ekran. Uuu. Ale zarąbisty ekran projekcyjny. Hmm, hmm, hmm. Ale chcemy sobie do wyświetlania informacji. Ten wybieg będzie chyba najmniej widoczny ze wszystkich. I to hipopotam niby trochę stąd widać. No wiem, wiem, nie zachwyca. Tutaj zrobimy sobie taki pomost jeszcze. Myślę. Jak coś takiego jak tu, tylko tu. Żeby można było może zobaczyć je jakoś tak z góry. Chociaż przecież tutaj jak jedzą, można je zobaczyć. Nie ma tu zbyt wiele atrakcji. Jak się rzuciły. Myślę, że jakieś młode. Doczekam się jakichś młodych. Pewnie nie w dzisiejszym odcinku. Macie słabą genetykę. O nie, mój drogi. No nic. E, dobra, kochani, myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek Planet Zoo. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Facebook, Instagram, jak zawsze dla was w opisie. Przede wszystkim Instagram i przede wszystkim serwer na Discordzie. Wbijajcie tam. Zapraszam bardzo serdecznie. Zostawiajcie komentarze, łapki i widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale Game Scarlett. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!